Mecenasem magazynu Darz Bór jest Polski Związek Łowiecki. Na program zaprasza sponsor marka Blaser, producent modelu R8.
Transport już kołuje, czeka, żeby zabrać nas w łowisko. Jest ze mną Sławek Pawlikowski. Wybieramy się na pola, aby pogadać o praktycznych aspektach wabienia kozłów, no i nie tylko. Ja nazywam się Przemek Malec i zapraszam Was na kolejny odcinek magazynu łowieckiego Darz Bór.
Panowie, spokojnie, to nie wojsko, żeby tak równo maszerowali. W poprzednim odcinku, jak wjechaliśmy w las, tak buszowaliśmy w nim, aż skończył się nasz program. Dlatego dzisiaj wracamy, by kontynuować zmagania Przemka z wabieniem koziołków. Co prawda pan redaktor po jednym polowaniu z mentorem cudów się nie spodziewa, ale z chęcią sprawdzi się pod okiem tak doświadczonego przewodnika. Czy z powodzeniem? Żeby się dowiedzieć, musicie zostać z nami. Po pierwszym wyjściu wspólnie z naszym gościem Sławkiem Pawlikowskim mieliśmy na koncie kilka udanych wabień, więc Przemek miał dobry materiał do nauki. Początki jednak raczej nie zwiastowały łatwego zadania, no ale po kolei. Zanim Przemek zdąży użyć dzisiaj wabika w trakcie kolejnej wędrówki, natykamy się na ciekawe ślady.
Mamy ślady bytowania rogacza. Tak w ten sposób rogacz oznacza teren cewkami, grzebiąc powiedzmy podłoże. Co ileś tam set metrów powiedzmy, czy co kilkadziesiąt metrów można znaleźć takie powiedzmy placki wygrzebane trawy zdrapane cewkami. No również przez czemchanie oznacza swój teren. Ma w kilku miejscach powiedzmy gruczoły zapachowe, którymi wydziela odpowiednią tam woń, oznaczając w ten sposób teren, żeby inne rogacze mu w ten teren nie wchodziły. Nie?
No tak. Dobra, idźmy tam do góry.
Przemieszczanie się po skoszonym zbożu do cichych nie należy, ale trudno, musimy ten kawałek przejść. Z drugiej strony góry, na którą zmierzamy, rano był spory ruch. Ciekawe, jak to wszystko będzie wyglądało z wysokości. No tak, przecież wiedzieliśmy, że tutaj będzie las. Dlaczego więc koledzy wyglądają na zaskoczonych? No dobra, tędy. Wędrujemy w stronę kukurydzy, choć oczywiście nie dzików szukamy o tej porze. Nie szukamy też nieświeżej dziczyzny, choć jeden z kolegów zdaje się, że zwietrzył charakterystyczny zapach.
Weszliśmy na samo wzgórze i zapach padliny poczuliśmy. To znaczy ja poczułem, Sławek przyszedł, doniuchał i nasz operator zresztą też może potwierdzić, jak pomacha kamerą.
To nie zapach, to raczej smród.
Smród. No, także musimy zobaczyć, bo może, bo to tak jak szliśmy tam nie było czuć, a tu weszliśmy, to może gdzieś tutaj leżeć coś.
Czyli w tym kawałku zboża.
No to teraz cała ekipa magazynu Darz Bór zamienia się w tropowce. Pan operator też. Ciekawość nie pozwoli nam przejść obojętnie obok ewentualnego znaleziska. Czy natkniemy się na ofiarę drapieżnika? Wszystkie nosy pracują na najwyższych obrotach. Kolega reżyser zdaje się zwąchał jakiś trop.
Tu nie czuć już. Gdzieś tu musi być.
Na podstawie dedukcji pole poszukiwań zostaje zawężone do małego skrawka zboża. Wydaje się, że znalezisko jest naprawdę tuż tuż.
Jest. No.
No i podnieśliśmy prawdopodobnie koźle.
W znacznym stopniu rozkładu już tak naprawdę.
Także to już może być miesiąc, może parę tygodni. No, smród niemiłosierny. Szkoda.
Jednym szkoda, a innym na zdrowie. Natura sobie poradzi z zagospodarowaniem tego padłego zwierzaka. My udajemy się na skraj lasu i koniec góry. Roztacza się stąd przepiękny widok na okolice, więc jeśli jakieś sarny zareagują na nasze wołanie, to pewnie zobaczymy je pierwsi. Polowanie z wabikiem to bardzo ekscytujące przeżycie. Po każdym przywabieniu następuje moment ciszy. Trwa intensywne wysłuchiwanie i wypatrywanie. Podniesie łeb jakaś sarna, czy nie podniesie? Jak na razie to koledzy myśliwi zadzierają głowy jak najwyżej, żeby czasem nic nie umknęło ich uwadze. A las potrafi nam dość ciekawie odpowiedzieć.
Sławek, coś mnie przedrzeźnia.
<laughs> Ja już nawet wiem, co cię przyrzeźnia. Sujeczka. Przedtem się odzywała inaczej. Teraz próbuję naśladować twoje wabienie.
Czyli ma niezłą zabawę, tak?
<laughs> Niezłą zabawę ma, ale do tego właśnie są zdolne sójki. Czasem nieźle mogą zrobić myśliwego jaja.
Wieju.
Albo w konia. Gdyby nie było z nami Sławka bez dwóch zdań, myślelibyśmy, że to jakaś koza odpowiada na nasze wołanie. Fajnie. Czyli, żeby być dobrym wabiarzem, trzeba jeszcze znać się na ornitologii.
Jak tak dalej pójdzie, to ta sójka chyba szybciej ode mnie coś przywabi.
Wszystko możliwe. Tym bardziej, że tutaj dookoła kozłów co niemiara.
No właśnie.
Widzieliśmy ich trochę. Natomiast w tej chwili się nie chcą nam pokazywać, ale już jest dość późno.
No mamy ósmą za piętnaście.
A w czasie rui to jeszcze nie jest późno. W czasie rui oczywiście kozły często jeszcze są około 10 godziny aktywne. Wszystko zależy od pogody. Tereny przepiękne, możemy jeszcze się pozachwycać trochę.
Przemek chyba nie słucha już kolegi i dmucha w wabik jak nakręcony. Ale mimo szczerych chęci i usilnego wypatrywania żadnego ruchu w okolicy nie odnotowaliśmy. Sławek zaczyna się obawiać o swojego ucznia, czy się nie zniechęci tym początkowym brakiem powodzenia. Podejrzewa, że najlepsza pora na wabienie jest już za nami, więc łatwiej będzie wywabić dżina z butelki niż rogacza z lasu. Dlatego próbuje ściągnąć w okolice jakiegoś drapieżnika, udając kniazienie zająca. Ale gdy pora i miejsce nieodpowiednie, to i największy wirtuoz instrumentów dętych nic nie pomoże. Zapada jedyna rozsądna decyzja. Idziemy powoli w stronę samochodu. Trzeba brać pod uwagę powrót do bazy na odpoczynek i przygotowania do wieczornego wyjścia. Ale późna pora i upalna pogoda mogą jeszcze okazać się naszym sprzymierzeńcem. Zwierzęta chętnie korzystają z kąpieli słonecznych, dlatego mogą przebywać w gęsto rozsianych po okolicy kępach drzew czy zarośli. Idziemy zatem na wszelki wypadek w cieniu brzegiem lasu. Dodatkowa gimnastyka górnych partii ciała nie zaszkodzi. Nieodłączne towarzyszki naszej wyprawy ani na chwilę nie pozwalają o sobie zapomnieć. I choć jak na muchy są wyjątkowo duże, to z pewnością nie one zostawiły te ślady.
No i proszę, Sławku, trop dzika. A mówią, że ich tu mało.
No, to zgodnie z przewidywaniami łowczego wczorajszymi. Tak jak on opowiadał, no, tu jest bardzo dużo różnych upraw. Te dziki w tej chwili są rozproszone po całym terenie. Nie ma ich widocznie aż tak bardzo dużo jak w niektórych regionach Polski i przez to jest ciężko tutaj trafić gdzieś. Z tego, co wczoraj rozmawialiśmy, dopiero po okresie zbiorów, jak zostają same kukurydze, jest większa szansa gdzieś tutaj znalezienia takiego miejsca, gdzie one tu bytują. Natomiast
No trafiliśmy to na ziemniaczysku, nie?
na ziemniaczysku, tu piękna dębina, lasek dębowy, taki jaworami troszeczkę przerośnięty. Mają dobre schronienie, widać ewidentnie, że z nocy, bo to świeży trop jest. Gdzieś sobie tutaj musiał na tym ziemniaczysku żerować.
I poszedł na odpoczynek dzienny.
A że dziki to bardzo inteligentne stworzenia, to może powinniśmy pójść w jego ślady i również udać się na jakiś mały odpoczynek. Idziemy więc tropem miejscowego odyńca i wyobrażamy sobie, jak paraduje po okolicy po zmroku i wyjada pyszne kartofelki z syto zastawionego stołu. Po chwili okazuje się, że nie tylko dzik zostawił tutaj swój trop. Również jelenie pokazują się w tych okolicach. Choć miejscowi myśliwi mówili, że to raczej rzadkość, ślady wskazują, że można tu spotkać praktycznie każdy gatunek zwierzyny. Pewnie dlatego panowie już toczą swoje myśliwskie wywody.
Popatrz.
No to tak. Ale tam był dzik.
Tam był dzik, tamten był dzik, ale to są jelenie tutaj.
No to idziemy. Znowu musimy pokonać szeleszczące jak dreski bola ściernisko, opiekając się w słońcu jak dwa kurczaki narożnie. A na regenerację sił czasu za wiele nie będzie. Nie tylko my wymagać będziemy odnowy. Co prawda wietrzenie to tylko pewien kompromis, ale na więcej nie mamy czasu. Zresztą nie idziemy do kościoła. Drzemka w ciągu dnia to trudne zadanie, dlatego lekko niedospani wsiadamy do samochodu, choć atmosfera jak zawsze pozytywna. Wieczorne wyjście jest wyjątkowe. Jedziemy w miejsce, po którym oprowadzi nas sam łowczy koła, w którym gościmy. Czyżby dlatego panowie byli tacy stremowani? Nie, przecież pan łowczy nie gryzie. Pewnie jeszcze nie obudzili się z popołudniowej drzemki. Może te piękne widoki za oknem ich trochę orzeźwią? Jak zwykle rozmowa i dowcipy o myśliwych to najlepszy sposób na zabicie czasu w podróży. W aucie zrobiło się gwarno i wesoło tak, że nikt nie zwracał uwagi, że tym razem jedziemy wyjątkowo daleko. Nikt poza kierowcą, oczywiście. On dokładnie znał plan wycieczki. Oto miejsce przekazania naszych dwóch wabiarzy pod skrzydła łowczego koła. Zdaje się, że już go słychać, a właściwie jego wspaniałą terenówkę. Szybkie witanie bez zbędnych ceremoniałów, bo najważniejsze są dzisiaj łowy. W końcu Przemek jeszcze nie potwierdził swoich świeżo nabytych umiejętności. O tamten cały teren, który wam pokazuję, to moje ulubione łowisko, tłumaczy nam pan łowczy. Ponoć kręci się tam kilka ładnych selektów. A to dobra informacja dla naszej ekipy, bo niby do tej pory zwierzyny było sporo, ale jednak żaden zwierz nie nadawał się do odstrzału. Tym razem szanse mają być większe. Wystarczy podjąć prostą, wydawałoby się, decyzję.
Czyli albo musielibyśmy od tamtej strony iść, żeby mieć go jego bocznie i wtedy...
No to możemy zrobić, że pójdziemy od początku terenu.
Czy ten teren ci tak...
Niedobrze jest.
Bo on będzie teraz nasłoneczniony cały czas, nie?
Elegancko. No to lepiej, nie? Teoretycznie. Czy jedziemy najpierw na teren?
A tutaj rano wtedy przyjechać?
<laughs> Nie wiem. Nie, no nie, on nie będzie później, bo słońce tak zajdzie. Czyli on się wcześniej zrobi tutaj ciemny niż tamten, nie? No.
Decydujcie.
Nie wiem, no bo kwestia powiedzmy technicznego nagrania tego, nie?
No, panny, decydujcie, bo nam słońce zajdzie i nigdzie nie zapolujemy. Podczas gdy koledzy poważnie debatują, pan fotograf korzysta z okazji i pstryka pamiątkową fotkę do kroniki koła. To był ostatni akcent dyskusji. Decyzja została podjęta. Do łowiska jest niedaleko, ale nie odmówimy sobie przyjemności podróży takim pojazdem. Legendarny UAZ, najprawdopodobniej z wojskowego demobilu z 2,5-litrowym niemieckim ropniakiem pod maską. Minimalistyczna deska rozdzielcza dzisiejszej młodzieży pewnie bardziej kojarzy się z pojazdem Flintstonów, ale u nieco starszych maniaków czterech kółek budzi podziw i sentyment. No proszę, jak to się mówi, od kopa. Kubica by tym nie poszalał, ale nasz były skoczek narciarski nie powinien pogardzić. Jedzie się tym co prawda jak na przyczepie, ale nie o komfort tutaj chodzi, a o duszę, jaką mają takie samochody. Zresztą widać po minach kolegów, jaką frajdę sprawia im przejażdżka. No i jesteśmy. Pan redaktor nie orientuje się, gdzie jest w środku klamka, ale i tak sobie świetnie poradził. Jeszcze się polowanie nie zaczęło, a tu już takie emocje. I pomyśleć, że wszystko to za sprawą starej terenówki Made in ZSRR.
Góreczki.
Woreczki właśnie to
Góreczki, dobrze.
Kurczę, maszynka pierwsza klasa, spisuje się rewelacyjnie.
Pierwsza. <laughs>
Jest z nami łowczy koła Gryf z Miechowa.
Tak. Gospodarujemy na takim terenie, który ma 6300 hektarów. Do użytku takiego leśnego mamy 3900, przepraszam, 396 hektarów <clears throat> lasu państwowego. No i resztę są takie laski chłopskie, które teraz są zalesiane no, przez tą Unię.
Ale macie przepiękne pola, macie przepiękne, fajne takie uprawy zróżnicowane. No jest gdzie polować. Co tutaj głównie pozyskujecie?
No głównie pozyskujemy teraz to właściwie dzika, bo dzik się tak no, rozprzestrzenił wszędzie, tak jak w całym kraju. Głównie dzika. Pozyskaliśmy w ubiegłym sezonie 38 sztuk dzika. <clears throat>
Ale macie też tutaj, że tak powiem, dobrą zwierzynę płową, bo kozioł, który w ubiegłym roku był tu pozyskany w okolicy, to chyba największy w Polsce był, tak?
Tak. Tak, to było w sąsiednim obwodzie, do którego też należy tego obwodu. To wkoło jest Ryś z Krakowa, który był rekordowy w ubiegłym sezonie. Pozyskał go taki kolega Marian Brodowicz.
<clears throat> Co mogę tu powiedzieć jeszcze? No mogę, tu jest teren ten rzeczywiście taki pagórkowaty, urozmaicony. No mieliśmy bardzo dobry stan kuropatwy, ale w 95 roku, jak była powódź, także nam to zniszczyła i w związku z tym jakoś nie możemy odbudować. No, próbowaliśmy zasiedlać, braliśmy, przetrzymywaliśmy przez zimę, także były w dobrej kondycji, wpuszczane były na wiosnę. Mimo to jednak jakoś nie przyjmują się.
Ale teren jest przepiękny, zachęca do polowania. No i dlatego przyjechaliśmy do was.
No także Rogacz, bardzo się cieszymy z tego, żeście przyjechali, pooglądacie nasze te tereny. No, co mogę powiedzieć, no tutaj zając jest jeszcze w dobrym stanie, bo no, pozyskujemy to, co zaplanujemy, to pozyskujemy. No nie planujemy zbytnio dużo, bo planujemy gdzieś 80 sztuk do pozyskania, także bez problemu możemy to pozyskać. Także tylko że warunki atmosferyczne z kolei nam nie pozwalają, bo te zimy mamy bardzo lekkie.
Ale macie tutaj też jeszcze jedną zwierzynę, tak, że tak powiem. Dużo tych gzów, więc, że tak powiem, możemy się tłuc i wyciąć ich na maksa, bo nie dają nam spokoju.
Właśnie, <laughs> właśnie. No, także
Ale żeby dłużej nie przedłużać, bo ten słoneczko już coraz bardziej schodzi, może wybierzemy się na ten spacerek.
tak, no to wybierzemy się na spacerek na wabienie rogacza, tak?
Jasne.
No to zapraszam.
Sławek.
No nie wiem, nie, pan tam tylko
Panie łowczy, panie łowczy. A samochodu nie boi się pan tak zostawiać? Kurczę, w takim miejscu nikt tu nie ten?
Nie, nie boję się, tu są ludzie tak zaufani, współpracują z nami, my z nimi. Także jeżeli są jakieś szkody, to nas powiadamiają, my staramy się zabezpieczyć w jakiś sposób tak, żeby był rolnik zadowolony.
No to super. Czyli co? Nasze autko zostaje, a my idziemy poszukać koziołka.
Może stać. Tak.
Aż żal rozstawać się z tym cackiem. Może kiedyś powiemy o nim więcej, ale teraz wracamy do kolegów, bo coś zdaje się wypatrzyli.
Na horyzoncie widzimy zająca. Często w trakcie wabienia lisa na kniazienie, czyli naśladowanie dźwięku takiego męczonego przez drapieżnika zająca, przychodzą również zające. Spróbujemy teraz zobaczyć, jaka będzie reakcja tego zająca podczas kniazienia.
Lis, lis, strzelaj. Strzelaj, strzelaj gdzieś tam.
A ten zając nie ucieka.
Ucieka, ucieka. Może stanie.
Ale numer mam zająca i lisa w jednym tym.
Tak. Cholera, tego szkoda lisa trzeba.
Słuchajcie, sytuacja była niesamowita. Mamy zająca na horyzoncie, on jeszcze tam czeka. A co się stało, Sławku?
No, przyszło to, powiedzmy, tak naprawdę, co chcieliśmy zwabić, udając tego zająca, czyli lis przyszedł na kniazienie, a przy okazji, powiedzmy, jeszcze zając też się do nas zbliżał, chcąc, powiedzmy, ratować swojego pobratymca.
Zając też się do nas.
Normalna reakcja, czyli wabienie skuteczne.
Widzicie? Działa, działa, wabić.
Coś niesamowitego. Zając jakby nie bardzo wiedział, o co chodzi, bo dalej siedzi na środku polany i nasłuchuje. Lepiej uciekaj, bo w pobliżu grasuje lis. Grasują też myśliwi, ale oni polują dzisiaj na innego zwierza i zgłębiają wiedzę rolniczą.
Rysiu, jako łowczego zapytam się, bo tak jestem ciekawy, tu chodzę już od rana, co to za roślina jest?
Jest to roślina motylkowa i to jest bobik. Ten bobik jest najczęściej używany jako pasza dla zwierzyny domowej. Głównie no, można też przy dokarmianiu bażantów też stosować ten materiał.
Czyli jak motylkowa, to również wpływa, powiedzmy, odpowiednio na zwierzynę płową, tak jak na sarny, z tego co pamiętam, to rośliny motylkowe mają duży wpływ na wzrost poroża u sarny, więc przypuszczalnie może być to jeden z czynników, powiedzmy, tego, że ta sarna jest tutaj w bardzo dobrej kondycji.
Także, no, zgadza się, na pewno to wpływa, <clears throat> no ale to między innymi też dla rolników jest bardzo korzystne z tego względu, że to poprawia strukturę gleby i później można jest zmianowanie i w ten sposób później się sieje jakieś tam zboża, pszenice, coś takiego.
Mhm. Aha. Aha.
To jest tak.
Czyli jest tutaj bardzo duże zróżnicowanie, jeśli chodzi o rośliny uprawiane.
Tak, tak.
Dzisiaj rano widzieliśmy nawet groszek cukrowy. Ten groszek cukrowy jest na jakieś pasze tutaj uprawiany, czy...
Tak, tak, tak. Groszek jest też uprawiany ze względu na hodowlę, jeżeli mają ktoś jakieś świnie czy coś, no to w ten czas oni to dodają do paszy i zamiast soi to jest ten groszek stosowany.
Aha.
Bardzo ciekawa roślina, wydaje się ciekawym rozwiązaniem na poletka zaporowe. Przemek jeszcze sprawdza, czy aby na pewno nic się w tym całym bobiku nie pasie. No nie. Wygląda na to, że stołówka jest pusta. Sławek za to sprawdza, jak wygląda druga strona drogi.
Może byśmy zeszli tutaj tą miedzą i zobaczyli, co jest za tą góreczką. Mi się wydawało, że coś tam szwurgnęło, więc...
Przepraszam, czy mógłby pan redaktor powtórzyć, bo nie dosłyszałem. Powiedział pan szwurgnęło? No dobra, w takim razie my kopyrtniemy się w tamte strony i zalukamy trochę. Ale o tym, czy coś będzie w zbożu szwurgać, dowiecie się już w kolejnym odcinku. Dzisiaj niestety nasz czas dobiega końca. Oglądajcie nas za tydzień, żeby przekonać się, czy nasz daleki i ciężki wyjazd był tego wart. Do tej pory nie zawsze mieliśmy z górki, więc może w końcu szczęście się do nas uśmiechnie i koledzy przestaną dokuczać panu redaktorowi, że łazi po tym lesie i łazi i nic nie może upolować. A zatem Darz Bór i koniecznie oglądajcie nas za tydzień.